Siema! Tu wasz ulubiony youtuber konsolowy Dominik. Dziś zapraszamy na odcinki. A więc dobijemy do stu subskrypcji, a także dwieście łapek w górę, więc zaczynajmy. Xbox Classic był produkowany w latach dwa tysiące pierwszym roku. Początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wyprodukowany przez Microsoft, a właścicielem Microsoft był Bill Gates. Xbox także był produkowany w różnych krajach, szczególnie polskim, a cały zestaw to są dwa pady i karta pamięci, a także dołączone wszystkie gry, które posiadam. Yy, Xbox też można na nim pograć wszędzie, gdzie się tylko da. Czy w monitorze, czy na telewizorze, ale dowiecie się w kolejnym odcinku. Więc oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę i napiszcie komentarz pod tym filmem. Cześć!